Orzeł.
Spierdalaj, bo cię kopnę zaraz.
Orzeł. Orzeł.
Spierdalaj.
Orzeł. Orzeł. Ty się upieczesz w tym swetrze. Orzeł.
Spierdalaj.
Orzeł. Orzeł.
Spierdalaj.
Orzeł, chodź no.
Spierdalaj,
Mam dla ciebie cebularz.
Spierdalaj.
Orzeł, mam dla ciebie cebularz.
Spierdalaj. Wy, Wałeczku, chodźcie sobie tu! Wałeczku! Chodźcie sobie na ladu! Co taki skurwysyn łazi? Szmaciusz! Chodźcie sobie na ladu! Ty kurwa szmaciusz.
Orzeł.
Spierdalaj, szmaciusz.
Orzeł.
Spierdalaj, szmaciusz. Co to?
Żywiec.
Co to?
Żywiec.
Jaki krzywy? Tu nie ma żadnego. Jak ci tego po kluczach zadzwonię na milicję, to będziesz widział.
Siema, orzeł.
Ej, kurwa, obejdź! Gdzie obejdź tego chuja? Perfidnego skurwysyna.
Orzeł, co u ciebie?
Pierdalaj.
Dostawa jaboli.
Jebany.
Orzeł, dostawa jaboli. Dwie palety przyjmiesz. Bez faktury.
Ci, a ja przez okno wyskoczę i zaraz milicja. Chuj jebany. Kurwa właśnie.
Orzeł. Dostawa cebularzów i paprykarzów.
Ty kurwa, teraz idę do...
Orzeł! Orzeł!
Ty spierdalaj, bo u nas na milicja, ty skurwysynie.
Psy w puszkach przyniosłem.
Wydupiaj, ty kurwa dziadzie.
Psy w puszkach przyniosłem.
O ty kurwo. Nie, ty trzyma, ale będę zakrzyczał, że milicja. Tak kurwa.
Jego pierwszego filmu.
Tak kurwa.
Kurwa, ile będziemy tu podwę czasku. Wypierdalaj!
Orzeł! Orzeł! Wygrałeś konkurs jabolowy dzisiaj.
Tak. Cała milicja całą!
Konkurs jabolowy wygrałeś.
Cała milicja!
Orzeł!
Zero!
Będziesz miał peeling pastą BHP dzisiaj.
Panie obiad!
Orzeł, daj no pasztetu.
Ty to zabawka idzie, o ty szmaciorzu. Słuchajcie, niech pan Wałowiec na milicję budzi.
Orzeł, daj pasztetu trochę.
Ty kurwo szmato jebanu.
Orzeł, daj trochę pasztetu.
Ci do paski.
Orzeł!
Ty!
Orzeł!
Ty spierdalasz, bo na ulicę przyjedzie.
Orzeł, zbierasz naklejki.
Cała ulica przyjedzie. Sąsiadka zgubiła. To naklejka, ty weź naklejka zaraz. Ty weź naklejka zaraz. Jak za ulica przyjedzie. Ty weź miał.
Czemu?
Pani, on tam talerzy nie mył 3 lata.
A co mnie to obchodzi? Jakby srał do nich, to mnie to nic nie obchodzi. Jest on w domu? Nie.
Nie, nie ma go.
Nie.
Widzi to pani?
Boże, kochany.
Ja ci była żeś dupa pocałować.
Kto zaś?
Baranie.
A przecież on ci nic nie gadał.
Nic, ale spierdala, to pozadzwonia na milicja. Ty kurwa szmaciorzu.
To pierun, nie?
No, dobry.
Orzeł!
Spierdalaj szmaciarzu, bo zadzwonię na milicja, obejrzysz.
Orzeł!
Ty szmaciarzu pierdolony. Ty kurwa szmato niedomyto. Spierdalaj ty szmato niedomyto. Ty szmaciorzu pierdolony.
Orzeł!
Ty szmaciorzu.
Orzeł!
Ty skurwielcu.
Szefie! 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 Ono!
Ej! Ej, potrzebuję na skok kogoś na hurtownię jaboli.
Ale to długo?
Idziesz dzisiaj? Co?
Długo to poszło?
Z pół godziny opierdolimy ją.
Dobra.
A o której?
No, który masz ty?
Dobra. To ja będę wieczorem, dobra? Weź łom i siekierę, dobra?
Dobra. Dobra.
A ty piszesz się, nie? A umyjesz uszy?
Dobra, umyję.
Dobra, to nara. O! Otwórz mi tą firmę. Otwórz mi to. Weź ten kloc. Patrz, kurwa. Ej, co tu się dzieje, kurwa?
Co się może?
Kurwa, sanepid mnie przysłał, żebym wam tu, kurwa...
Jaki sanepid, co ty sanepid, kurwa?
Cyklon B, żebym ci wrzucił tu.
Tu cyklon B?
Ja.
Ty się najpierw wyjść tu do kuchni, kurwa, zobacz, jak podobno no to, kurwa.
A co ty tam masz, kurwa?
Zobacz, że tu.
Wannę? Masaż?
No, co?
Hydromasaż?
Ja mam.
Słyszałem, że do ciebie z Queensu przyjeżdżają tutaj dupy.
Czego?
Z Queensu. Bawić się.
No, no. Chodź tu wejść, nie tu.
Ej, a ci co jest?
Chodź tu wejść.
Ej, co ci jest?
Wejdź tu, no.
Ej,
Ale wejdź tu do kuchni wejść, kurwa.
ja tam nie wchodzę, bo tam mnie zaatakują szczury.
Zobacz, to czemu się nie boisz, kurwa?
Co?
Czemu kobiety mam walić?
Kobietę?
No.
Jest tam jakaś?
Ja, no masz, pięciu, kurwa, to leży. Się zaraz stoi, kurwa, widzisz? Ty masz wyjebać, bo byś się przypadek, kurwa.
Którą?
Czego tu, kurwa, co stoi?
Ty, a słyszałem, żeś sobie audicę niezłą kupił.
Co?
Żeś sobie audicę niezłą kupił. I marynarę z Armaniego.
Ja, dwie mam. Dwie mam.
Ej! Co jest?
Ty masz dwie.
Wstawaj. Jedziesz do Wesołego. Co? Na bungee skoczyć. Jedziesz. A ty?
Ja mogę żyć, mogę jechać, kurwa.
To ho, jedziemy.
Pierdolę w dupę wszystko. Bo ja wolę pić, kurwa.
Pierdolisz to?
I co mnie to interesuje, ja wolę, kurwa, nic więcej.
No ja. Święta idą.
A jak?
Nie? Trzeba się bawić.
A co? Zobacz, jak u mnie wygląda, kurwa. Ty myślisz, co to kurwa, coś mam tu, kurwa, coś wesołego?
Pierdol, a te z Queensu mi gadały, że masz fajnie.
Co mam?